Przyszłości
Jak po przebudowie będzie wyglądać Aleja Wojska Polskiego?
będziemy mogli ubiegać się o środki finansowe.
dwudziestego siódmego marca dwa tysiące trzynastego roku w Audytorium Maksimum przedstawiciele władz miasta spotkali się z mieszkańcami Zatorza. Tym razem konsultacje społeczne dotyczyły przebudowy odcinka tej drogi od ulicy Żeromskiego do Alei Sybiraków.
Liczę, że wielu mieszkańców dzisiaj tutaj przyjdzie i będzie dyskutowało i proponowało rozwiązania, jakie powinniśmy zastosować, gdyż jesteśmy na wstępnym etapie i wszystko jest możliwe do zrealizowania.
W czasie spotkania zaprezentowane zostały mieszkańcom koncepcje tej inwestycji.
Wybraliśmy cztery e, takie wstępne projekty. Dzisiaj firma projektowa omówi te e, propozycje e, i zobaczymy, jaki będzie, jakie, jakie będą opinie mieszkańców.
Po prezentacji dyskusji mieszkańcy wybrali dwie, które będą podlegać bardziej szczegółowym konsultacjom. Warianty te mieszkańcy uznali za najlepsze.
Według mnie i według y, członków stowarzyszenia naszego najbardziej do przyjęcia jest wariant cztery, ewentualnie cztery A. One się różnią po prostu ilością miejsc parkingowych.
Wybrane projekty spełniały także inny postulat osób mieszkających na Zatorzu.
Zależy nam bardzo na tym, żeby nie ruszać szerokości drogi, żeby jak wyciąć jak najmniej drzew.
Na ten aspekt po wcześniejszych konsultacjach nacisk kładły też władze naszego miasta.
Naszej specyfikacji istotnych warunków zamówienia e, składliśmy duży nacisk na to, żeby projektanci rozważyli e, przede wszystkim ewentualność pozostawienia nowej ulicy w obecnej szerokości.
O tym, który z przedstawionych wariantów zostanie zrealizowany, ostatecznie zadecydują radni.